Witajcie. Za chwilę pokażę Wam, jak ułożyć kostkę Rubika Mirror Cube metodą LBL, czyli warstwa po warstwie. Najpierw zacznijmy od pomieszania. Najpierw zaczniemy od ułożenia krzyża, następnie go spermutujemy. Czyli tak jak to było w kostce 3x3, układamy taki krzyż, a potem go permutujemy tutaj, tak żeby tutaj się kolory zgadzały. Dobra. Jak to zrobić? Musimy znaleźć najpierw największy klocek, center. I tak patrzymy. No tutaj nie jest największy. Tutaj tak samo. Tu. Tu też. Teraz zostają nam trzy tutaj. Jak poznać, który jest największy? Otóż patrzymy. Jeżeli tutaj widzimy, tutaj jest ten klocek jest większy od tego centra, czyli na pewno ten center już odpada. Teraz patrzymy, tutaj nie widzimy. Obydwa centry wydają się największe. To musimy poruszać kostką i sprawdzić. O, widzimy, tutaj już te dwa klocki są większe, czyli na pewno ten center odpada. Zostaje nam ten. I teraz wokół niego musimy ułożyć krzyż. Jak to robimy? Patrzymy, szukamy czterech największych klocków. Tutaj jest ładny, jeden duży klocek, więc od razu go sobie wrzucimy. Obojętnie gdzie. No i tak wszedł nam. Teraz patrzymy kolejne. Tu jest duży, tu jest puste miejsce, więc od razu bez problemu go damy tutaj. Jest. Szukamy następnego. Tu jest dość duży, jednak widzimy za mały. To nie będzie dobry klocek. Teraz inny, inny. Tu jest duży. O. Tylko teraz jak damy tak, to ten klocek wypadnie nam. Czyli co robimy? Musimy tutaj zrobić miejsce i dopiero wtedy dać tutaj ten klocek. Ostatniego szukamy. Tu jest duży klocek. I teraz jak damy go tak, no to wywali nam całe te dwa. Więc co trzeba zrobić? Trzeba go dać tutaj, a potem dopiero włożyć go tutaj. W ten sposób. To było takie przykładowe ułożenie krzyża. Jest ich więcej. Ja pokażę jeszcze tylko parę możliwości, jakie mogą się stać.
Na przykład jak ostatni klocek będzie tutaj i jeszcze źle spermutowany. Co robimy? Musimy go wysunąć. Teraz nie wkładamy tutaj od razu go tak, bo to nam zepsuje tego, tylko musimy tu zrobić miejsce i tu jak to wsunąć. Nie ma dobrej metody na ułożenie krzyża, trzeba ćwiczyć. Zapewne na początku będą Wam się mieszać klocki, które są największe, które nie. No ale no cóż, trzeba ćwiczyć. Teraz musimy dobrze spermutować. O, akurat mi się ułożyło tutaj. Tak, żeby tutaj były dobre. Teraz trochę to rozwalę sobie, żeby Wam pokazać, jak to dobrze zrobić. Na przykład dajmy na to tak. Szukamy jakiegoś dobrego. No tutaj mamy. Jeżeli by nie było, to kręcimy kostką, aż się znajdzie. Mamy tutaj. I teraz co robimy? Patrzymy, ten klocek jest zły, więc go wywalamy na dół. I szukamy miejsca dla niego. Jak to zrobić? Tak, kręcimy tak kostką, tymi dwoma, aż tutaj będzie dobry klocek. No widzimy, ten jest za duży, dlatego. Ten tak samo jest, tutaj widzę. Może wy tego aż tak dobrze nie widzicie. O, teraz może. I szukamy dalej. Tutaj idealnie. Więc wykonujemy ruch U2. No ale teraz wywaliliśmy inny klocek z tego. Więc nim tak samo. Kręcimy tutaj i szukamy. Znowu mamy tutaj i znowu dajemy tak. Ostatni nam został i dajemy znowu go tutaj. No i ułożyliśmy teraz krosa i dobrze go spermutowaliśmy. Zapraszam do kolejnego etapu. Następnym naszym celem jest ułożenie tak zwanego F2L-a, czyli zrobienie, żeby 2/3 kostki było już gotowe. Tak jak to mieliśmy tutaj w kostce 3x3. Doprowadzenie do takiego stanu jest tam tej kostki potrzebne. Trzeba zrobić tak. Tutaj widzimy, jedna ścianka jest rozwalona, a dwie już są ładnie ułożone. A więc jedziemy. Patrzymy na naszego krosa i teraz musimy najpierw wypełnić tutaj, tak jakby białą ściankę zrobić. I co robimy? Szukamy jakichś dużych klocków. Widzimy, ten się już zawoczy. Na razie go zostawię jednak i przejdę do innego. Tutaj mamy. I teraz, jak sprawdzić, czy ten klocek pasuje? No widzimy, że w to miejsce akurat nie pasuje, no bo tutaj jest za duży. Ale nie zawsze tak jest. I jak to szybko, łatwo sprawdzić? Otóż, tak jak to przed chwilą zrobiłem, musimy podjeżdżać pod dane miejsce, gdzie myślimy, że dany klocek będzie pasował i sprawdzać. Tutaj pasuje jak ulał, więc go tutaj już od razu włożę. Tak jak to robiliśmy na kostce 3x3. Dajemy tak, wysuwamy, wkładamy i cofamy.
Następny klocek tutaj jest i patrzymy. Po kolei sobie sprawdzimy tutaj, gdzie pasuje. Tutaj nie pasuje, bo widzimy, jest za duży. Patrzymy w inne miejsce. Tutaj pasuje. Teraz dla pewności jeszcze sprawdzę. Tutaj no nie pasuje, to jest za małe. Więc jak tutaj pasuje, to znowu identyczna sytuacja. Dajemy tak, wysuwamy, cofamy, cofamy. Następnie został nam klocek tutaj ten. Ja go pozwolę sobie na razie wysunąć tutaj. No i sprawdzę od razu, da się. Tutaj więc znowu identyczna sytuacja. Wysuwamy, wysuwamy, cofamy, cofamy. No i nam został ten klocek. Więc teraz on jest na dobrym miejscu, na 100%, ale jest źle obrócony. On powinien być obrócony w ten sposób. Tak. No ale tak nie jest. Więc teraz musimy go wysunąć. I znowu teraz inna sytuacja. Z drugiej strony wcześniej wkładaliśmy z prawej strony, teraz będziemy wkładać z lewej strony. Więc wysuwamy, wysuwamy, cofamy, cofamy. Może być też inna sytuacja, na przykład taka, już Wam pokażę, że klocek będzie tutaj pod sobą, no ale ani tak, ani tak, no nie pasuje. Więc ten tutaj jest jakby tak kolor biały i tutaj trzeba to włożyć. Jak to trzeba zrobić? Trzymamy z tej strony kostkę i robimy w ten sposób. No dość długi jak na ten etap algorytm, no ale bardzo łatwo się go nauczycie. Może też być inna sytuacja, że na przykład klocek będzie obrócony inaczej, tak jak już Wam pokazywałem wcześniej. I teraz przez przypadek Wam się zrobi tak, że nie wyłożycie go dobrze tutaj, tak, że go włożycie, tylko może być tak, że wyłożycie go tak sobie. I albo wtedy z prawej strony zrobicie tak, ten algorytm, co Wam pokazałem, albo z lewej strony. Z lewej strony jest dokładnie taki sam. Cóż, teraz musimy ułożyć tutaj te klocki, tutaj ładnie powkładać. I tu będą dwa algorytmy. Jeden na włożenie klocka na lewo, drugi na prawo.
Teraz tutaj mamy taki klocek, tutaj widzimy, że on tutaj do tej ścianki nie pasuje, więc go gdzieś trzeba włożyć. Albo tu, albo tu. Jak to sprawdzić? Otóż sprawdzamy w ten sposób, że podjeżdżamy tutaj pod dobry ten i spróbujemy. Na lewo, no widać, nie pasuje nam. Więc cofamy i patrzymy na prawo. Na prawo pasuje jak ulał wszędzie. Więc algorytm wygląda następująco. Dalej jedziemy z kolejnymi klockami. Podjeżdżamy jakimś klockiem. Widzimy, ten nie pasuje do tej ścianki. Podjeżdżamy i sprawdzamy. Tutaj nie pasuje. Teraz tutaj pasuje. Więc znowu ten sam algorytm. Ostatni, znaczy przedostatni klocek. Tutaj nie pasuje. Znowu w prawo. Akurat nam tak wyszło. I teraz ostatni klocek. Kurczę, znowu w prawo. Wkładamy go tutaj. I tak ułożyliśmy ten F2L. No ale ja Wam jeszcze pokażę inną sytuację, jaką się może zdarzyć. Że dany klocek nie pójdzie w prawo, tylko pójdzie w lewo. Algorytm wygląda dokładnie tak samo, z tym, że lustrzane odbicie. Może też się Wam zdarzyć sytuacja, że klocek będzie na dobrym miejscu, ale będzie źle obrócony. O tak, widzimy, jest na swoim miejscu, żaden klocek tutaj nie pasuje nam do tego. Znaczy no tutaj pasuje, ale to widać, że to jest tutaj. Tutaj tak samo żaden klocek nie pasuje. Więc co robimy? Wkładamy dowolny klocek. No, ja włożę sobie ten w to miejsce tym algorytmem. I ten wkładamy tutaj znowu tym algorytmem. Więcej sytuacji raczej Wam się nie pojawi, więc zapraszam do kolejnego etapu.